Witamy w kolejnym odcinku serii C S G O. Siema Szymek, siema Kacper.
Dzień dobry.
Elo.
Taki zjarany normalnie.
Rusz, ruszamy.
Nie wiem, gdzie on jest, to jest najgorsze.
Musimy mu skopać tyłek.
Dobra, wiem, że...
Bo ostatnio... Tylko ty tam strzelasz. <laughs>
Dobry.
Subuj, lajkuj i dzwonkuj, żeby nie zapomnieć. Miłego oglądania.
Oj, dostałem, dostałem, dostałem.
Dawaj go tam, trzeba go...
Do... Aj!
Jestem obok.
Tylko ładnie widziałem, on teraz, no. Tylko ładnie widziałem, ale nie tego, nie nacelowałem. Lewa, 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 lewa! Ej, no za tobą jest! Jest, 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 jest. Brawo! <laughs> Leżysz.
Yeah! Wow! Juhu! <laughs> Ale później, później gramy w tego, w Forza Horizon z wujkiem, nie, nie, nie.
Ale wiesz co, ja go widziałem, jak on strzelał do ciebie i tego, no, nie zdążyłem w niego strzelić. Mu w głowę, głowa mu wystawała.
Jest. On tu jest.
Ale dostałem, ty, ale dostałem jednym hitem. Co on już za W P strzela?
On ma digla, ja... On gra diglem.
On już za W P strzela? Że tak...
Nie ma jak, nie mam pieniędzy. A on ma twoją broń teraz.
Ale ja miałem kiepską broń, także spokojnie.
No jak kiepską broń! Gajla obrażasz!
<laughs>
Jak podejdziesz na blisko lub na daleko, to heady tylko trzaskają.
U. Ups. <laughs> Dziękuję mnie z kasą.
Nie.
Okej.
To jest słaba broń. Tak, wujek, na pewno jest słaba.
O Jezu, <laughs> jak się przestraszył. <laughs>
On ma A W P, co on ma?
Nie wiem co, bo nie zdążyłem zobaczyć. Odskocz. Odskocz.
Aha!
O. <laughs>
Gratulacje, wujek. Gratulacje.
U, jest. Okej. Okej.
Kupię sobie zajebiście.
<laughs> Nie wiem dlaczego się przestraszyłem, ale się strasznie przestraszyłem.
Strasznie się przestraszyłeś, tak?
No, ale z jakiej paki to nie wiem.
O Jezu.
O co? O, ty dwa życia ma, dwa życia ma, Szymek dwa życia ma! No tam poszedł do środka, dwa życia ma tylko.
Gdzie on jest?
O!
Ale śmie... No ale jak on jest kurde zielony i tło jest zielone, to jak ja mam go zobaczyć, czego ja mam jeszcze wadę wzroku.
No. Wow.
Śmieć. Nie podoba mi się. Mm. Jak będziesz go miał, to mi powiedz.
Jest tam koło. Idzie do tyłu, idzie do tyłu. Jest, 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 jest.
Już nie idzie.
<laughs> Jaka plama, o to będzie tego no. <laughs> Będzie...
Nie, gramy dalej. Juhu!
Będzie thumbnail. A czekaj, bo ja nie muszę nic zmieniać. To go nie... O. Dogonimy go.
Nie dogonimy go.
Dogonimy go. Czekaj, bo on się teraz tego no skrada po cichu.
Kam- Kampi. Widzę go. A wupa.
Gdzie?
Od razu mówię. Masz go bok. Nie, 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 nie.
A kurka!
Miałeś go środek, on wychyla cały czas, nie miałem go, jak go tam zająłem się
A on tam był u siebie. Czemu mi nie mówisz, że zginąłeś?
Zrobić mu dobra.
No, poquito. Ja.
Ja myślałem, że ty wiedziałeś. Boże, jakby ja, ja się patrzę na czat, a nie...
Nie. Wiesz, że ja tego mam. Ja się na nic nie patrzę. Ej, patrzę <laughs> tylko na tego no. Ups, sorry, sorry.
Oj.
Jest, leży, załatwiliśmy go razem.
O, u, u, u.
<laughs> Zaraz go dogonimy, spokojnie. Osł osła...
Nie masz tam.
Osłaniaj mnie, ja bombę zrobię.
Nie, na daleko pójdzie. Nie, nie idzie na daleko. Mm, bo to jest nie Na wupą pewnie gra.
Pewnie tak.
Nie! Dobra. Uważaj, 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 uważaj. Yy, tam jest, tam jest, tam jest. Tu, no i y, obróć się, tam na pewno. Kucnij, kucnij.
Kurde, miałeś lepia.
Dobrze?
Aj, dostałem główkę.
Dobra, teraz się skupić, żeby tego nie przegrać, bo to można zrobić.
Mhm. Wow, ile on punktów ma. Wow.
Ile?
Wow. dwadzieścia dwa miał. My, <laughs> my mieliśmy siedem łącznie. Ale wiesz, wiesz co?
Eee, to. I...
Teraz możemy grać na czas. Po prostu tego, no, nie dać mu, nie dać mu tego, no.
No, możemy. Prawda, możemy grać na czas.
Zrobić bomby.
Masz go? No,
Mam go, mam go. Aj! Co? A wygrałeś! A, super, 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 dałeś mu radę, wow.
Ja, ja się załamię, ja się załamię z nim!
<laughs>
Jak on jest tak odklejony!
Zas zastrzelił cię? Nie, ty go zastrzeliłeś.
Nie zastrzelił mnie, ja go zastrzeliłem.
No właśnie, bo ja tego no.
On ma odkleję.
Z napisów zrozumiałem, że tego no. O, gdzie on jest? Tam w dole jest?
No.
Jest! Leży! Leży szmata! <laughs> Nie, dlaczego C S?
Cicho, bo Milenka, cicho, bo Milenka, cicho, bo Milenka z małą idzie do
Najgorszy! <laughs> Najgorsze we mnie wyciąga. Lecimy.
No, życzymy powodzenia.
Aj, dostałem, Szymek dostałem. On tam z tyłu poszedł. No idź do, no idź tam. O, z lewej jest, z lewej, za tobą, za tobą. Aj, nie, nie, nie tam, nie tam. Aj, obróć się, obróć, tam idź, no. Aj, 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 aj. O, popraw. Uważaj, bo on idzie. Aj.
Aj. No ale co ja miałem zrobić w takiej sytuacji? No nic, bo bombę położył na widoku.
No.
Nie zdążyłbym go zabić, żeby nie pierdykło.
Nie no, nie zdążyłbyś, nie zdążyłbyś.
Spokojnie, damy mu...
Nie damy mu nauczki już, nie ma.
Trzeba dobieg, damy mu radę, damy mu radę. Spokojnie, damy mu radę.
Może radę mu damy. Biedny ninja.
Teraz musimy tylko pilnować, żeby bomby nie mógł dać. Kurde.
Kurde. Masz od razu bok, on chyba będzie wychodzić.
Yes!
Pu, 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 pu. Jest, jest, jest. Dwa punkty jeszcze, musimy to zrobić.
Leży. No, dwa punkty. Dzisiaj musimy wygrać. Szybko lecimy, żeby on bomby nie mógł zrobić.
A, no w sumie.
Tylko trzeba się tego, no. Uważaj, bo on granatami będzie walił. To się trzeba tutaj schować.
Nie ma. Masz go? Masz go.
Mam go, mam go.
Jest już. Masz go? Mów, po której stronie jesteś.
On idzie, Szymek, za tobą jest, za tobą, za tobą! Yes! Ja go słyszałem, jak on właśnie do tyłu szedł. Tylko nie byłem do końca pewien. Ty, ostatnia runda, biorę autoszmatę. Musimy wygrać. <laughs> Musimy wygrać.
Nie, nie.
Nie, dziewięć jest? O kurde. Biorę autoszmatę, musimy wygrać. Ale dobrze.
Kurde, kila.
Yes! <laughs> A ty na, na ślepo musiałem strzelać.
Pogratulować jedynie wujkowi, nie? Wow. Takie umiejętności to dotychczas to tylko ja umiałem, a wujek się nabył takich umiejętności. Wow. Czemu ty chodzisz z tym?
Co ta pizda jem.
W <laughs> głowę dostał. A je! Wygraliśmy, wygraliśmy, Szymek, wygraliśmy. Uuu!
<laughs>
<laughs> Daliśmy mu popalić dzisiaj. <laughs> Patrz, od razu wyszedł, patrz, od razu wyszedł. <laughs>